Witam. Ja wam coś pokażę w tym filmie. W sensie, jakby to powiedzieć, ja nie wiem, ale się domyślam. I to dzięki wam. Dzięki temu, co mi powiedzieliście. Także, no nie, powiem w ten sposób. Ja ogólnie, jeżeli chodzi o robienie tego typu filmów, no to tak, kurde, no wyciągnijcie z niego sa- sami własne wnioski. Na początku filmu SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów, na których można kupić w ogóle takie, o których dzisiaj będzie mowa, jeżeli chcecie. Z kodem Dżon, bardzo dziękuję, jeżeli wchodzicie swoją drogą. Prawdy to miłe. Jeżeli, kurde blade, komuś się coś tutaj podoba i tak dalej, to można sobie wejść. Walentynkowy event też jest, także proszę sobie poklikać. A teraz jest taka strona jak Faceit. Znacie ją. Ja nie korzystam, bo ja nie gram w komputer ogólnie. Ja jestem, no akurat tym człowiekiem, który nie za bardzo... Czasami odpalę tego C S A, ale no... No nie bardzo, no nie bardzo, nie? Dlatego ogólnie wiem, że istnieje taka strona. Wiem nawet, że jest dosyć znana. No dosyć. Trochę znana jest, no. Trochę tam osób gra i wiem, że oferuje nagrody. Ale niedawno się dowiedziałem, że jeżeli tam robisz jakieś rzeczy w stylu wygrasz pięćset meczów, coś takiego, dostajesz lepsze nagrody. Albo tam się odbiera jakieś specjalne rzeczy. No i co jest ciekawe, akurat tak trafiło, że yy, po prostu yy, strona yy, nagrodą za pięćset meczy, jaka była ta nagroda? M cztery A jeden S Printstream, dokładnie tak. No więc ja, jako że miałem wystawiony M cztery A jeden S Printstream, to sobie na niego patrzę i się okazuje, że kupujący to Faceit Missions. No i teraz powiecie sobie, nie no to zbieg okoliczności, nie ma takich rzeczy. Na pewno nie. No i teraz bierzemy sobie tego Printstreama, wpisujemy go tu, e, wpierdzielamy go do, po testach bojowych i patrzymy na wykres. I nagle jest osiemnaście zakupów, nic, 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 zero, zero, trzy. I gdzie są te... O, dół. dziewiętnaście zakupów dwa dni temu. czternaście zakupów. Proszę bardzo. Także w ten sposób ogólnie to wygląda. Tu już chyba nic takiego nie będzie. Ale co jest ciekawe, to kupują te print streamy kurwa na potęgę po jakichś dosłownie z dupy cenach. I teraz o co chodzi? <clears throat> Najwidoczniej Faceit zaopatruje się w swoje skiny na Steamie.
Co jest w sumie dosyć logiczne, bo jeżeli są wielką organizacją, która zrzesza graczy, którzy w sumie to yy, no, oni są, oni dosyć by się przydało, żeby byli na, na Steamie, tak bym przynajmniej powiedział. W sensie nie narażałbym swojego biznesu na to, żeby się zapatrywa- zaopatrywać gdzieś indziej, ale wiadomo, o co chodzi, nie? Bo są jednak dosyć duzi, więc mm, dobrze, a, a ich to mało kosztuje ogólnie, jak na ich skalę działania. Więc to jest dosyć logiczne, że się zaopatrują na Steamie. No ale, no teraz powiecie do mnie, no i co w związku z tym? Co, co z tego powodu? No, z tego powodu jeszcze wam pokażę taką jedną rzecz, bo pe- pewnego dnia zastanawiałem się, dlaczego Nawaja Doppler robi takie śmieszne rzeczy. O co z tym chodzi? Z tym nożem. Bo to było dla mnie podejrzane, że co jakiś czas Nawaja Doppler znajdowała się yy, na głównej rynku i zawsze z zakupem około dziesięciu, trzynastu i tak to wyglądało. No, co się okazało, to wtedy właśnie o tutaj i tutaj ta Nawaja była w misjach Faceita. Tu też, proszę bardzo. I tu też, o, pyk, nie, tu, tu, o. Ona była po prostu w misjach Faceita. No i teraz wniosek jest z tego taki. Jeżeli Faceit ogłasza misję na jakiś item, to wtedy, jeżeli chodzi o taką prostotę użycia tego, wchodzisz se na buffa, szukasz tego itemu, sprawdzasz jego cenę, sprawdzasz jego różnicę. Jeżeli jest ona adekwatna do innych różnic, <clears throat> to na przykład możesz wystawić ją drożej jeszcze. I wtedy <clears throat> jest dosyć duża szansa, że taki Faceit odkupi od ciebie te itemy. W ten sposób ja ogólnie to widzę. Że tak bym to ogólnie rozgrywał. Powiem w ten sposób, bo teraz Printstream nie wiem, ile jest. Jak mi powiecie, że będzie jakiś kolejny skin, to dla was to przetestuję. Jak wejdzie jakiś nowy skin na misję Faceita, nieważne jaki, przetestuję, czy to w ten sposób działa. I jeżeli działa, to wam powiem, ile tu idzie zrobić zysku, jakby to powiedzieć, nadzwyczajnego względem zwykłych sposobów tradowania. Yy, czy w ogóle jakiś taki zysk będzie, czy na przykład będzie to pewne i tak dalej. No bo to wiadomo, że o takie rzeczy też chodzi. A na ten moment co? Printstream jest w ten sposób zrobiony. No i to ogólnie się by dzisiaj opłacało. Buff liczy względem ceny siedem dziewięćdziesiąt, a Faceit odkupił ode mnie Printstreama za osiemset czterdzieści. Więc gdyby odkupowali w tym momencie Printstreama za osiemset czterdzieści, no to ten sposób ogólnie byłby dosyć mocny, chociaż no, no byłby, po prostu byłby mocny, nie?
Bo to by, to by już musieli totalnie z rynku te print streamy skupować, także no. Ale to mówię, jakby na swoje ryzyko to bierzecie, bo ja też nie wiem, ile oni... Mówię, ja się, jakby ja jestem, ja patrzę tylko na rynek, ja mam w dupie kurwa to, czy są jakieś nagrody, czy nie, no ale jeżeli to wpływa na rynek, to mnie to zaczyna interesować. I tyle. Także trzymajcie się, hej.